Jesteśmy na stadionie dawnym Lechii Gdańsk. Reprezentacja Polski trenuje przed meczem towarzyskim z Urugwajem i atmosfera w kadrze jest y, świetna, a co najmniej niezła, no bo po pierwsze um, ostatnio drużyna osiągnęła niezłe wyniki w eliminacjach, ale przede wszystkim sami piłkarze, jak się z nimi rozmawia, mówią, że czują, że ta drużyna się y, buduje, że właściwie y, z meczu na mecz, licząc od tego y, nieszczęsnego y, w Tallinie z Estonią, właściwie co mecz drużyna gra coraz lepiej i oni widzą, że te y, zmiany, to co próbuje wprowadzać trener Waldemar Fornalik, ma sens, a to jest dla piłkarzy y, najważniejsze, że właściwie te powołania, y, może które na początku nas szokowały, nie wiem, jak osiemnastoletni Arkadiusz Milik, że to wszystko ma sens, że, że, że ci młodzi, których zaprasza Fornalik, to, to rzeczywiście, jeśli nie już na, na teraz, to, to, to stanowią przyszłość reprezentacji. W dobrych nastrojach reprezentanci, bo wrócił kapitan Kuba Błaszczykowski, Kamil Glik. Właśnie liczę, że zaraz z nim porozmawiam, to on będzie pilnował Edinsona Cavaniego, dopiero co akurat starł się z nim w Serie A w meczu Torino-Napoli i, i Cavani co prawda gola strzelił i to akurat w sytuacji, w której go pilnował Glik, ale jeden jeden na wyjeździe, świetny wynik Torino. Glik zresztą ostatnio też został wybrany piłkarzem meczu, więc, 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 więc nastroje na pewno dopisują.
Przyjechałem tutaj i yy, no fajnie było zagrać, fajny mecz i mówię, no już dużo, powiedziałbym miesięcy, ale już powiem nawet dużo lat minęło od momentu, kiedy zagrałem ostatni raz. Każdy chce zagrać, jest e, paru zawodników i, i jest tylko jeden mecz, ileś tam e, zmian i na pewno niektórzy zagrają, niektórzy nie, no, mam nadzieję, że ja, ja zagram. Zespół Urugwaju jest to bardzo utytułowany zespół, jeżeli chodzi o nazwiska. Nie ma tutaj, no wiadomo, patrząc na zawodników, którzy grają w reprezentacji, w jakich klubach grają, jakie mieli kariery, no to jest to świetny zespół. Na pewno nazwiska nie grają, ale no będzie to ciekawe spotkanie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że, że uda nam się dobrze zaprezentować dla kibiców przede wszystkim i, i wygrać, no bo po to, po to gramy.
No, wydaje mi się, że ten mecz to, to jest właśnie taki najważniejszy element tego wszystkiego i gdzie trener będzie mógł zobaczyć, przetestować może też innych zawodników. Tak jak było to też przed meczem z Anglią, gdzie mieliśmy sparring z R P A. Wydaje mi się, że bardzo dobrze trener miał do dyspozycji takie, takie spotkanie, dlatego zawsze takie, taki mecz coś przynosi i miejmy nadzieję, że ten też, też coś przynosi. Podchodzę do każdego rywala z dużym respektem, czy on ma na nazwisko Cavani, Suarez, czy, czy inaczej, to nie ma dla mnie znaczenia, każdy, każdy przeciwnik, który gra w reprezentacji Urugwaju, na pewno potrafi grać w piłkę i nie będzie łatwo.
Cieszymy się bardzo, że reprezentacja znowu zawitała do Gdańska. Wszyscy zjawili się zdrowi, no nie ma Artura Sobiecha, niestety doznał kontuzji na ostatnim meczu ligowym, natomiast pozostali zawodnicy przyjechali, są w dobrej dyspozycji, Panuje super atmosfera, wszyscy są przygotowani na mecz z Urugwajem. Oczywiście bardzo, bardzo ciężki mecz przed nami, wyzwanie dla, przede wszystkim dla tych młodych zawodników, którzy dopiero wchodzą do reprezentacji, olbrzymie. No ale jeśli się uczyć, to, to od najlepszych i, no i liczymy na, na dobry występ naszych chłopaków. A że gramy w Gdańsku, cieszy nas, cieszy nas to, ponieważ tu, mieszkając również w Dworze Oliwskim, nie przegraliśmy jeszcze spotkania.